Enigma jest jeszcze śmieszniejszy. O kurwica. Dawno nie widziałem tego typu filmów od świeżego.
Siema, to ja.
Świeży.
Jak co miesiąc wychodzę do was z nowym filmem. Dlatego na samym początku chciałem jeszcze wspomnieć o naszym sponsorze. Twoim starym. Dużo rzeczy się zmieniło w moim życiu, ale to nieistotne, bo uwaga, uświadomiłem sobie, że każdy przegląd Discorda na YouTubie robiłem,
Kurwa, już myślałem, że mi się stream zaciął.
Z palcem w dupie!
czyli content wrzucany przez was był ograniczony przez...
Tivolta.
I ostatnio siedziałem sobie, tak sobie uświadomiłem, że na YouTubie musimy tego trzymać.
Kurwa, ty, uważaj z tym kadrem.
Ciekawostka na dziś.
Twoja stara smaży sól.
To, <laughs> to są akurat dobre czasy.
<laughs>
O, trzysta pięćdziesiąt zetka albo trzysta siedemdziesiąt zetka. Generalnie może za jakiś czas zrobię prawko. Co to jest za w ogóle trójząb Posejdona na talerzu? Wiesz to jak wyglądają widelce? Tactical Polish Commando, Shrek? Dobra, dalej. Pomoc techniczna. A czas pomóc widzowi. Mam mały problem. Dobra, znudziło mi się to pomaganie. <laughs> A to jest dobre, bo to jest zabawne i to jest prawdziwe i to mi się podoba. P S cztery, Xbox, Steam, E A.
Ja pierdolę.
Dobra, będę z wami szczery. Chcę zrobić czasem coś ambitniejszego. Ale mi nie wejdźcie na Instagrama, trzymajcie się, cześć.
Wychodzi.
Ale na Instagrama wejść możecie, jest to prawda. Co to kurwa jest? Lifik jest śmieszny? Chromica mi się zrobiła.
Czy wiedzieliście, że Red Dead Redemption dwa jest robione już miesiąc? Bo to, że wychodzi już za niecały miesiąc, wiecie chyba na pewno. Chyba że nie wiecie, to już wiecie. Ostatnio głośno jest o tym, że dzieło Rockstara absolutnie rozpierdala i powala
O kurwa!
i wkracza na niesamowity poziom szczegółów i żywości świata.
O kurwa.
Jeżeli mówimy o szczegółach w grach, to mamy na myśli na przykład to, jak żywy jest Geralt, mamy na myśli te klapki z G T A, czy po prostu szczegóły graficzne.
Z G T A.
Rockstar bierze to wszystko i wyciąga na absolutnie kosmiczny poziom. Poziom. Poziom tak wysoki, że każde drzewo w grze zostało indywidualnie
Ziom. <laughs> Poziom, ziom.
rozjebane. Poziom tak wysoki, że się zbieracie. No ale przejdźmy do rzeczy. W tym filmie przedstawię wam wszystkie większe rzeczy, które uczynią tę grę tak wspaniałą.
Kurwa.
Zapraszam do oglądania.
O kurwa, ale dobra gra.
Pamiętacie, jak lata temu wszyscy byli zachwyceni faktem, że przechodnie w Assassin's Creed się napierdalają i że wow, to takie imersyjne? Cóż, w Red Dead Redemption dwa będziemy mogli wejść w każdą osobę, każdą.
Pozdrawiam Lifika, który to pewnie teraz montuje.
I wejść do prawie każdego budynku. Rockstar zatrudnił ponad dziesięć aktorów głosowych, aby wypełnić świat N P C.
O, Liwka!
Ktoś chętny szukać powtórzeń? Arthur widzi się w lustrze? Jesteśmy ubrudzeni krwią czy błotem, czy potem. Ludzie zareagują inaczej, niż gdybyśmy byli czyści. Jak napotykamy pały, możemy albo pomóc, albo zignorować, ale musimy dbać. Destrukcja otoczenia jest również jak najbardziej możliwa i permanentna. Jeżeli narobimy gdzieś bałaganu, to wszystko wróci magicznie po chwili do normy. Jeżeli zabijemy jakiegoś
Nie no, dobra, dobra, za dużo, za dużo. Yy, proszę mi wyłączać tą niefajną przeglądarkę.